Dagmara Nowicka, D N Consulting, H R Manager, I C F Coach.
Czym jest DISC trzy?
DISC trzy to są tak naprawdę testy kompetencyjne, gdzie możemy zbadać kompetencje człowieka na poziomie zachowań, na poziomie jego wartości, na poziomie ról zespołowych i na poziomie postawy, czyli motywacji wewnętrznej.
Czyli możemy być skuteczniejszym liderem, jeśli poznamy style zachowań naszych pracowników, ale czy to nie wtłaczanie ich w schematy?
Nie, absolutnie nie, dlatego że jeżeli poznamy, jak ktoś się komunikuje, to będziemy wiedzieli po prostu, jak z nim rozmawiać. Na przykład ma-, mając do dyspozycji wiedzę na temat dysku, czyli tej części dotyczącej zachowań, bo mamy na przykład tak, takie cztery zachowania i na przykład to D, które jest bardziej e, takie dynamiczne i osoby, które mają na przykład większe D, e, to one potrzebują komunikacji opartej na konkrecie. Czyli trzeba do nich e, mówić w sposób taki, żeby swoją całą rozmowę e, koncentrować na konkretnych argumentach. E, Można mówić szybko i konkretnie, natomiast jeżeli byśmy na przykład z kimś, kto ma S wysokie, rozmawiali w podobny sposób co z D, bardzo sucho-rzeczowo i tak dynamicznie, no to ta osoba na S, która ma bardzo rozwinięte potrzeby takie emocjonalne, społecznościowe, relacyjne, no to ona może poczuć się dotknięta, może poczuć się po prostu atakowana. Więc wiedząc na przykład, czy ktoś ma wysokie D, czy wysokie I, wysokie I to są takie osoby, które mają potrzebę na przykład wystąpień publicznych, gdzie właśnie takie sytuacje jak ta dzisiaj jest dla nich naturalnym środowiskiem. Czy na przykład osoby, które mają wysokie C, em, są skoncentrowane na jakości, czyli są to osoby takie bada-, tacy badacze, którzy są sk-, skoncentrowani na przykład na analizach.
Dla kogo jest DISC trzy?
E, dla kogo jest DISC trzy? Em, to jest narzędzie dla nas, dla nas samych, że my możemy poznać siebie, jak się komunikujemy z ludźmi, jaki mamy styl zachowania, ale też dla organizacji. Na przykład podczas procesów rekrutacji albo podczas y, procesów rozwojowych w firmie, aby zwiększyć efektywność pracownika, bo jak go poznamy, będziemy wiedzieli, jak się z nim komunikować, no to będziemy wiedzieli, jak do niego dotrzeć i go zmotywować.
Co obejmują testy kompetencji, do kogo są kierowane?
Testy op-, kompetencji obejmują badanie na czterech poziomach. Na poziomie zachowań, czyli na tym poziomie takim, który widzimy, patrząc na przykład na pracownika, czy patrząc na człowieka, czyli jest, czy jest bardziej relacyjny, czy jest na przykład bardziej dynamiczny. E, kolejny poziom, o którym mówimy, e, to są na przykład role zespołowe, czyli to jest ważne na przykład jak chcemy, e, współpracować, e, z menadżerem albo chcemy zatrudnić na przykład sprzedawcę, czy ktoś jest bardziej strategiem, czy ktoś jest bardziej na przykład realizatorem.
Kolejny poziom niżej są to wartości. To też jest bardzo ważne, żeby poznać u człowieka, jakie to są te wartości, bo jeżeli na przykład mamy pracownika, który ma wysoką niezależność, to może się okazać, że jak mu co-, mu coś będziemy kazali zrobić, no to on tego po prostu nie zrobi, tylko zrobi odwrotnie, zupe-, zupełnie na przekór, bo akurat tak się, no taki ma system wartości i, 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 i jemu, z takim człowiekiem trzeba pracować tak, żeby dać mu na przykład jakąś propozycję. Następnie właśnie postawy czy wewnętrzna motywacja, która mówi o tym, co nas motywuje, czy na przykład balans, czy pieniądze, czy na przykład wiedza, rozwój.
A jakie są z nich korzyści dla organizacji?
Korzyści są takie, że wiemy, jak zarządzać zas-, e, zasobami ludzkimi, jak planować w ogóle współpracę z pracownikami, jak być liderem dla naszych, e, pracowników, bo poznajemy, e, naszych pracowników bardziej, bliżej, wiemy właśnie, jak, e, ich motywować, wiemy, jak z nimi rozmawiać, bo jeżeli, e, ktoś jest bardziej oparty na, e, analizie, na danych, no to z taką osobą, jeżeli przychodzimy do takiej osoby i z nią rozmawiamy, to przychodzimy z jakąś tabelką, przykładowo, e, i wtedy ta osoba rozumie.
A jeśli chodzi o pracowników, co dają im takie testy kompetencji?
Samoświadomość przede wszystkim, jak oni funkcjonują. I też wtedy im łatwiej jest zrozumieć pewne im zachowanie i też, e, zachowania na przykład naszego kolegi. Bo to, że ja na przykład mam wysokie S, czyli jestem bardzo relacyjna, to ktoś inny może mieć wysokie D nastawione na działania, na wynik, e, na tak zwane polowanie. I jeżeli ja to wiem i on to wie, no to łatwiej jest też współpracować i później też je akceptować i wykazać większą tolerancję we współpracy.
Jak, jak wygląda taki test i czy ty go możesz zrobić?
E, tak, ja go mogę zrobić, jestem certyfikowanym konsultantem. Jak wygląda test? E, test jest podzielony na cztery części, czyli tak, można zrobić każdy test oddzielnie, e, bo do każdego poziomu jest, e, jeden test, czyli tak, na przykład na, do dysku, e, czyli do poziomu zachowań jest jeden test, e, do ról zespołowych jest drugi test, do wartości jest trzeci test i do postaw jest czwarty test.
Co później możemy zrobić z takim testem?
Co możemy zrobić z takim testem? E, przede wszystkim możemy się z nim zapoznać, <laughs> zobaczyć, zweryfikować, jak my się mamy z tym, e, testem, czy to jest o nas, czy to nie jest o nas. E, chwilę się zastanowić. E, mamy taką książkę, dostajemy ponad trzydzieści stron, e, gdzie są właśnie opisane nasze style, zachow-, jest na-, opisany nasz styl działania. E, także to jest też taka trochę, em, instrukcja do tego, jak możemy komunikować się z ludźmi.
Jak możesz nam pomóc?
Jak mogę pomóc? Y, ja mogę pomóc w taki sposób, że mogę właśnie udostępnić test i mogę też później pomóc w omówieniu takiego testu, bo czasem, em, ten wynik testu to też są takie wykresy. Je-, są jest oczywiście też opisy słowne, ale są też wykresy. I w, ty-, w tych wykresach jest na-, opisane zachowanie na przykład człowieka w stresie, bądź na przykład zachowanie, e, człowieka, e, jak patrzą na niego inne osoby.
I w związku z tym ja pomagam jakby analizować i też badać to, co jest na wykresie, versus to, jak osoba badana na to reaguje. Czy to faktycznie jest o niej, czy to nie jest o niej.
Jak możemy się z Tobą skontaktować?
Poprzez stronę internetową d n consulting kropka p l bądź dagmara nowicka kropka p l, gdzie obecnie właśnie uaktualniamy nasze programy, bądź poprzez serwisy społecznościowe wpisując Dagmara Nowicka bądź D N Consulting.
Bardzo dziękuję, Dagmara Nowicka. Ja nazywam się Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.